Siema widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z Anarchii S M P takiej innej, part trzy, bo już was pięćdziesiąt subskrypcji. Dziękuję wam bardzo, dziękuję, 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 dziękuję. Yy, no taki normalny dzionek, będziemy się nawalać. To co pierwsze, nawalajmy się.
A nie wiem, czy chcę się nawalać, bo...
No i Ruan, chodź tu, nawalamy się. Znaczy parę...
Na P V P?
Nie, no tutaj gdzieś, dobra, no to trzy...
Ok.
Każdy na każdego. Trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Tereryty, tereryty.
Ale co wszyscy na mnie?
Dobra. Kosa. Uciekło. Seventeen twenty-eight. Where are you going?
Ej,
I'm going back. Nie, co ja zrobiłem? Seventeen twenty-eight. Ej, nie uciekamy. Nie uciekamy. <laughs> A ty masz...
dawaj na Pawła, dawaj na Janicę, dawaj na Janica.
A ty ma... Aha, aha, aha. Dobra. To dostajesz bęcki. Nie ma sojuszy, bratki. Seventeen twenty-eight. Co, kolegę tak zostawiasz?
O chłopie, ja, ja miałem dwa serduszka.
No. Seventeen twenty-eight. Ty po co na marne stawia te kobłęby?
Nie! Oj, to tam. Jest noc, a ja, ni- a ja nic nie widzę, bo mi wyłączyło ten efekt.
No ja ci dałem!
Wyłączyło mi!
To masz problem.
Jeszcze to tam nie mam.
Elo, morda.
Ja już się was boję.
Seventeen twenty-eight. Nie, co ja robię?
Ja jestem na wyspie przyjaźni. Ej, tak w ogóle to już na wyspie, przy... na wyspie przyjaźni nie ma już szybkiego biegania czy czegoś tam. Tu.
Seventeen twenty-eight.
Gdzie jesteście?
Ej, bo ja ginę!
Gdzie?
Oddawaj mi serce!
Ja nie mam, ja nie mam. W moich skrzynkach było, w tych jak...
No ale jak się zabije, to ten, to, to <laughs> serce dla mnie. Trzeci minus.
Antek, jedziesz czy nie?
No jadę.
Hania.
No.
Jedziesz?
Tak.
To dawajcie.
Dobra, ja muszę kończyć.
To nara. Dobra, jeden, jeden polizał, bo ten, znaczy uciekł.
Nara.
Więc sobie... Boże, Józef, weź tu czyść.
Gdzie?
No, tam, tam gdzie się nawalaliśmy, ja idę po pajęczyny. Czekaj, warp.
Dobra.
Warp, ja idę. Elo. Nie! Tego nie widzieliście, widzowie. No nie! Gdzie jest moja...
O.
Dobra, nie ma. Daj mi, daj mi pajęczyny. Będziemy się nawalać. Znaczy, po prostu będziemy się nawalać. No ale pajęczyny normalne. No nie, tu jeszcze mam stak, dobra.
Ale nie mam.
Bijemy się już od razu.
Ej, czekaj.
Trzy.
A mogę pójść po pajęczynę?
No. Trzy. Cztery.
Czekaj.
Seventeen. No dobra. Seventeen, no to ja też sobie zjem.
Dobra. No już.
Barabangwara, bangwara, bangwara, bang, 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 bang.
Już.
Bang, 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 bang.
Czekaj.
Zginiesz. Dzięki za free serce. Jakie arcy... Nie ma uciekania, polizał, polizał. No nie ma uciekania, no. No bro.
Ale ja zginę.
Seventeen, twenty-eight. Co ja robię ze swoim życiem? Totem? Nie! Jest!
Ej, a dasz mi efekt?
Teraz nie mam. Ja... My na survivalu gramy, geniuszu. Mam potki, to potem ci dam. Yy.